Księcia, słuchaj, super. Czy pan Marek też jest gotowy?
Gdzie jesteś, mały książę? Gdzie odszedłeś z mej książeczki kart? Czy po pustyni błądzisz znów? Rozmawiasz z echem pośród skał? Czy tam, gdzie świeci złoty wóz, oglądasz ziemię w swoich snach? Gdzie pozostała z dawnych dni niby wspomnienie bajka ta? W maleńkiej róży kochał się książę na jednej z wielu gwiazd. Nie widział przedtem innych róż, kiedy daleki poszedł świat. Na ziemi zwątpił w miłość swą, tę najpiękniejszą z wszystkich snów. Bo jak miał w jednej kochać się, gdy ujrzał park z tysiącem róż. Nie wierz swym oczom, szepnął wiatr. Jeżeli kochasz, sercem patrz. Zrozumiał wtedy książę to, że tylko jedna w świecie jest ta, którą Wszystkie dni i wrócił znów do róży swej. Gdzie jesteś, mały książę, gdzie odszedłeś z mej książeczki kart? W świecie, gdzie nikt nie kocha róż, na zawsze ktoś pozostał sam. W świecie, gdzie nikt nie kocha róż, na zawsze ktoś pozostał sam. Dziękuję.
Agnieszka Zarzycka i instruktor pan Marek Kowal. Wielkie, wielkie brawa. Wielkie brawa. Zuzanna.